Dzień dobry, Artur Kuligowski, a to jest GLOBinfo i Twój świat w migawce. Lecimy z newsami. Ukraińcy przeprowadzili atak na most Krymski. Rosjanie zniszczyli na Morzu Czarnym 3 ukraińskie drony, których celem było przeprowadzenie ataku i uderzenie w most Krymski, informuje Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej. Do próby ataku miało dojść w nocy z piątku na sobotę. Władze Ukrainy nie zajęły w tej sprawie stanowiska. Ukraina przyznała się do lipcowego ataku na most prowadzący z Rosji na Krym, dokonanego z użyciem morskiego drona. Zginęły wówczas 2 osoby. Tymczasem Rosjanie mają podejmować wysiłki, by uchronić kluczową dla nich przeprawę przed kolejnymi atakami. Świadczyć mają o tym zdjęcia wykonane przez Planet Lab, które pokazują, że przy moście krymskim okupant umieścił od 5 do 7 starych promów, a następnie je zatopił. Paraliż w Moskwie. W niedzielę w Moskwie odwołano 23 loty samolotów pasażerskich, a 19 jest opóźnionych. Ewakuowano także dworzec kijowski w Moskwie w związku z doniesieniami o zagrożeniu wybuchem, powiadomiły rosyjskie media. Rosjanie mają powody do obaw, ponieważ w bieżącym roku drony zaatakowały Rosję i tymczasowo okupowany Krym ponad 190 razy. Ukraińskie drony atakują nie tylko lotniska i stacjonujące tam samoloty. Celem nalotów są również fabryki powiązane z produkcją wojskową. Z kolei drony pływające są wykorzystywane między innymi do atakowania rosyjskich okrętów. Kolejne próby ratowania rubla. Rosja opracowuje strategię, która ma zapobiec odpływowi kapitału. W tym roku rubel osłabił się tak znacznie, że prezydent Rosji Władimir Putin wezwał bank centralny i rząd do współpracy w celu powstrzymania odpływów środków i złagodzenia zamętu na rynkach finansowych. To z kolei grozi wzrostem inflacji i pogorszeniem poziomu życia Rosjan przed wyborami prezydenckimi. Dlatego trwa dyskusja na temat ponownego wprowadzenia częściowej kontroli kapitału. Jak dotąd rząd jedynie zalecał ekspertom sprzedawanie na rynku większej części swoich przychodów w walutach obcych. Natomiast Bank Rosji zdecydował się na awaryjną podwyżkę stóp procentowych. Korea Północna przeprowadza testy taktycznego ataku nuklearnego. W sobotę rano Korea Północna wystrzeliła kilka pocisków manewrujących w kierunku Morza Żółtego, poinformowała południowo-koreańska armia.
Północno-koreański reżim zwiększył w tym roku działania wojskowe, protestując przeciwko wspólnym manewrom wojsk USA i Korei Południowej, które uznaje za przygotowania do inwazji na Koreę Północną. Pjongjang przeprowadził szereg prób rakietowych, wystrzeliwując m.in. międzykontynentalne pociski balistyczne ICBM. Zachód obawia się od miesięcy, że Korea Północna może przygotowywać się do kolejnej próby z głowicą atomową. Wirus Zachodniego Nilu we Włoszech. W czwartek Terytorialna Agencja Zdrowia w Lombardii poinformowała o przypadku śmierci osoby, która była zakażona wirusem Zachodniego Nilu. Wcześniej została ukąszona przez komara. Tamtejsze władze zareagowały błyskawicznie. Tego samego dnia wieczorem zaplanowano dezynfekcję ulic, w pobliżu których mieszkał zmarły mężczyzna. Obecnie nie ma szczepionki ani leku, które mogłyby walczyć z zakażeniem wirusem Zachodniego Nilu. Okres inkubacji od momentu ukąszenia komara trwa od 2 do 14 dni. Wśród objawów jest gorączka, ból głowy, nudności, wymioty, powiększone węzły chłonne czy wysypki skórne. Decyzja, która wpłynie na portfele Polaków. Rada Polityki Pieniężnej w lipcu podjęła decyzję o utrzymaniu stóp procentowych NBP na niezmienionym poziomie. Inflacja w sierpniu nie osiągnęła jednocyfrowego poziomu, który był jednym z warunków obniżki stóp procentowych podawanych przez szefa NBP. Wzrost cen zatrzymał się na poziomie 10,1%. Ekonomiści jednak nie mają wątpliwości, że nie przeszkodzi to Radzie w podjęciu decyzji o obniżkach już na najbliższym posiedzeniu 5 i 6 września.